Nastał ten dzień, kiedy wykorzystujemy pozwolenie od zarządu i kupujemy prawdziwego game changera na nasze konto Road to Glory i robimy potężne dymy. Bo dzisiaj do naszego zespołu, do naszego głównego zespołu, tego, który widzicie w tym momencie, dołącza, a w zasadzie mam nadzieję, że dołączy, bo to jeszcze nie jest nic pewnego, pewien legendarny, legendarny, legendarny zawodnik, moi kochani. Jeśli się cieszycie, jeśli w ogóle uważacie, że Mbappe jest najmocniejszą złotą kartą w grze, nie ten złoty, zwykły, nie toty, to dajcie znać w komentarzu i zostawcie łapeczkę do góry i możemy się umówić, widzowie, że jak pod tym odcinkiem będzie 1000 łapeczek do góry, to jutro wjeżdża paczka z ikoną Prime na moim głównym, w sensie nie, na tym Road to Glory, na moim koncie Road to Glory, więc na tym koncie, gdzie były dymy. Oj, były dymy, widzowie. Były dymy, ale w dzisiejszym odcinku, zanim przejdziemy do Kyliana Mbappé, to będziemy na pewno chcieli zachować tego pana, czyli Viniciusa Juniora, żebyśmy go nie musieli sprzedawać. Na ten moment nasz budżet może nie jest jakiś mega dobry, bo jest to 464 tysiące końców 258, ale wierzę, że to się uda. No sprzedaliśmy coś, więc tutaj rzeźbimy. Po prostu rzeźbimy. Niestety, ale zwykłe ify musimy sprzedawać, więc ogólnie Mbappe kosztuje 580 tysięcy, więc za tyle myślę, że go dorwiemy. No i zobaczymy, czy to się uda, bo zdania są podzielone. Musimy to wszystko quicksellować, bo tego nawet się nie sprzeda. Niestety. To se nie uda, to se nie da, tak se nie da, więc quicksellujemy i zyskujemy dosyć dużo mamony. Zawsze jak coś możemy te 8-3 też posprzedawać. To też zawsze coś tam pieniędzy wpada. No i zobaczymy. No, klub jest już wyzerowany mocno, ale żeby ta ikonka Prime wleciała, może ta ikonka Prime co w jutrzejszym odcinku 6000 zostało na zbieranie, a może nawet byśmy to wszystko już... No dobra, będą ciężary, żeby to wysnajpić. Dobra, to posprzedawajmy jeszcze 8-3. Co mamy dużo, dużo ich mamy na liście transferowej, jak najbardziej. Spróbujemy może porzucać do klubu to, co możemy, a całą resztę po prostu sprzedamy i tyle. I dzięki temu prawdopodobnie uda się po prostu nam nazbierać. To jestem no mega, mega zadowolony, jeśli to się uda. O matko, jedyna 4000! Co jest grane? Czemu te karty są takie drogie? 1400. O ja cię kręcę. Okej. 580 tysięcy. 581. To już pozwala nam na snajpienie. Tak myślę. Ale czy tak jest? Łe!
Wow! Kylian Mbappé dołącza do naszego zespołu, ale się cieszę, naprawdę widzowie. Cieszę się. I możemy umówić się na takiej zasadzie. O, kupiliśmy kartę, której nie ma. Możemy się umówić, żeby tutaj wszystkie i żeby zarząd był zadowolony i żebym ja był zadowolony i żeby każdy był zadowolony. Jeśli w tym tygodniu nie zrobimy najlepszej rangi na tym Road to Glory, to znaczy najlepszej dotychczasowo, czyli 16 winów, to jest taki minimum. Jeśli nie zrobimy 16 winów, sprzedajemy Mbappé, bo to będzie znaczyło, że ten Mbappé to taka kluzeczka jest. W sensie ja i tak myślę, że docelowo my go sobie sprzedamy i dzięki temu tam będziemy... Okej, tutaj Leskan... A, ja cię kręcę. Jesteśmy widzowie zgubieni, no tyle mogę powiedzieć chyba. Więc ja i tak mam w planach tego Mbappé sprzedać, żeby potem coś innego szalonego porobić, ale możemy się umówić widzowie, że jeśli w tym momencie ten Mbappé no nie odda po prostu i nie zrobimy 16 winów, sprzedaję go i robimy kolejnego pika, nie wiem, z ikoną, cokolwiek, żeby to konto jakoś tam szło do przodu. No cieszę się, że Viniciusa udało się nam zachować. I jeśli macie jakieś pomysły, jakieś ciekawostki, co by z tym składem szło jeszcze porobić, to dawajcie znać, bo jestem mega ciekawy, co by tutaj szło zrobić, żeby było dobrze, a nie było źle. No to wiadomo, że dobrze jest, jak jest dobrze, a źle, jak jest źle. LS-a na LP musimy tylko kupić sobie, żeby ten Neymar miał zgranko. Matko, jedyne ile to kosztuje, że to jest majątek jakiś, ja cię kręcę. Powiem szczerze, ja nie wiem, czy na początku FIFA nie warto tych kart wszystkich trzymać, bo one potem jakoś rosną cenowo. No i dobra, no i dobrze, bardzo dobrze. W ogóle ten The Line, widzowie, kosztuje w tym momencie 250 tysięcy na Playce. Na Xboxie również podobnie, więc to, co trafiliśmy, no to robi wrażenie. Dobra, Mateo, no ja nie, to wolę Mbappé, żeby był na fullu. Mbappé, taktyka, no gramy cały czas niezmiennie tym 4-4-2. Tylko że w tym momencie do naszej wyjściowej jedenastki na pozycji napastnika, takiego mocnego napastnika dołącza Kylian Mbappé. Moim zdaniem to zmieni bardzo dużo w tym składzie i moim zdaniem to będzie też test, czy Kylian Mbappé faktycznie jest najlepszą złotą kartą i ona najwięcej tak jakby dodaje animuszu całokształcie zespołowi. To jest moje pytanie. W sensie odpowiemy sobie na te pytanie, bo ja ogólnie, szczerze, jestem bardzo zadowolony w tym momencie z tego składu. Jeśli byśmy jeszcze na przykład dozbierali na Endika zamiast Blonka, czy tam zamiast tego Sara, to w ogóle byłoby pokczem. Bo myślę, że ta defensywa w tym momencie najbardziej cierpi, ale to wiadomo, że to jest temat rzeka i tutaj trzeba na spokojnie do tego podejść, bo nie można też, że tak powiem, Nie można też wszystkiego zmieniać na jednego strzała, a może też trafimy coś jutro w tej ikonie Prime. Ja mam ogromną taką nadzieję, tak szczerze mówiąc, że ta ikona Prime w końcu odda. Ale czy tak będzie? Przekonamy się już za chwilkę. W sensie przekonamy się już za momencik, czy ten Kylian Mbappé faktycznie jest tak potężny, jak się wydaje. Więc chodźmy na mistrzostwa FIFA Ultimate Team, na Eliminations i tyle. Jedziemy. Ulala, jest Legionaria! Dobra, przetestujemy ten srebrny składzik. Pięknie João Felix, João Felix. Już nadchodzi pomoc w postaci Kyliana Mbappé. Ale w takich sytuacjach my nie potrzebujemy pomocy Kyliana Mbappé, bo João Felix jest samowystarczalną bestią, jest samowystarczalnym czołgiem, jest samowystarczalnym bydlakiem, który dominuje, który no strzela po prostu. I wygrywamy 1-0. No jest Kylian Mbappé! Właśnie to jest Mbappé, widzowie. To jest Mbappé. Ten duet będzie prawdziwym killerem. Jestem tego pewny. Jestem tego pewien, naprawdę. 3-0, Rage Quitcik. Kylian Mbappé, João Felix, PogChamp. C Richmond, let's go! Kylian Mbappé znowu na napadzie. Zobaczymy. João Felix! What action! What a rage quit! To jest właśnie ten potężny duet. On odstrasza w ogóle przeciwników przed podjęciem walki. Bo Kylian Mbappé po prostu robi za tak zwaną zadymę. 2-0 bilans w eliminacjach, let's go. FC Krita, Nfema, Ronaldinho, Dalglish, Mbappé. Dobra, jedziemy. Walka. Cel 10-0 w eliminacjach. O matko. No to nieźle. O Jezu, ten Mbappé. João Felix! Comeback is real. Kylian Mbappé! Let's go! Potężny duet, najbardziej potężny duet w historii Road to Glory i w historii FIFA. No nie ma lepszego na Mbappé i João Felixa naszego. Wow, João Felix na czerwonym, Boże, Ginola na czerwonym. Mam najlepszy trio w historii FIFA 22. Ginola, Felix, Mbappé. I ja się kręcę, a Casillas to się nadaje do bana. Kylian Mbappé, Kylian Mbappé. Matko jedyna, oni się bawią, dla nich to jest trening! Co za action! Wow! I'm in shock.
Wow, gdyby to weszło! Gdyby to weszło! Stworzyłem potwora, widzowie. Stworzyłem potwora. Naprawdę, aż samemu sobie muszę brawa pobić, po prostu. Wow, jesteśmy bezpieczni. AE96FC. Nie ma szału Felixa. Ma Mbappe Toty. Moim zdaniem Mbappe Toty będzie gorszy niż duet Felix Mbappe. Takiego jestem zdania i ja się... No, trzymam tego zdania. João Felix. Neymar. Neymar. No naprawdę, jestem zdumiony. Jestem zdumiony i czuję moc. Czuję moc tego zespołu. Wow, ładna akcja. O matko, ten Lafont, powiem szczerze, taki 2 na 10 na ten moment. Ładnie sobie rozszerzył. Och, dobra. Myślę, że na ten moment jestem mega, naprawdę mega zadowolony z tego duetu Mbappe-João Felix. A co będzie w przyszłości, to też się tak naprawdę przekonamy. Myślę, że to będzie rekordowy FUT Champions. Jestem tego przekonany, że zrobimy te 16 winków, bo naprawdę... No spójrzcie nawet na te statystyki. No, imo byliśmy lepsi, ale to jest tam mało ważne. 3-1 i na ten moment naprawdę jestem mega, mega zadowolony i się nie umiem doczekać, jak będziemy tak naprawdę już w boju testować całą dwójkę i cały nasz tak naprawdę nasz skład. A już jutro, widzowie, odcinek z paczką z ikoną Prime, gdzie no bo oddało po prostu. Obo oddało. Wielkie dzięki za oglądanie, widzowie, trzymajcie się. Pa, pa!